Clean is good, sanitized is better.
Bartek, dzisiaj trzy punkty zostają w Tychach. Możemy odetchnąć po, po meczu w Sosnowcu, gdzie ta gra nie wyglądała za dobrze. Dzisiaj też początkowo męczyliście się.
Yy, Męczy nas skuteczność. Dzisiaj oddaliśmy bardzo dużo strzałów, ale rzeczywiście ta gra dzisiaj wyglądała lepiej niż w Sosnowcu. No ale gdzieś ta skuteczność nas męczy, te przewagi, nie potrafimy ich rozgrywać, nie wiemy, co się dzieje. Yy, Musimy nad tym dużo trenować, du- dużo pracować, żeby w najważniejszej części sezonu to poszło w górę.
Skuteczność to jedno, ale też po tej przerwie na kadrę chyba ciężko wam złapać odpowiedni rytm gry.
Yy, Rzeczywiście tu chłopaki trenowali yy, dwa tygodnie praktycznie bez meczu. My za to kadrowicze mieliśmy trzy mecze pod rząd, gdzieś te zmęczenie czujemy. Yy, Weszliśmy tak naprawdę z kadry od razu na, na ligę, więc to na pewno jest odczuwalne. No ale dzisiaj pokazaliśmy, że potrafimy grać momentami dobrze w hokeja i chcemy grać tak przez sześćdziesiąt minut.
Gdybyś miał wskazać problem z waszą grą w przewagach, co by to było? Bo tych okazji do przećwiczenia ich w meczu macie bardzo dużo, ale skuteczność cały czas szwankuje.
Jakbyśmy wiedzieli, to byśmy to od razu zmienili, a, a nie wiemy. Tak naprawdę to robimy, e, trenujemy to, to bardzo dużo, a to nam nie wychodzi. I gdzieś nad tym no, musimy pracować, więcej na to czasu zdecydowanie poświęcić, no bo jak widać, no nie ma to efektów.